Witamy was w pierwszym odcinku nowej serii.
Siema.
Ehm, jeszcze nie wiem, jak się ma nazywać, więc jakbyście chcieli wymyślić jakąś nazwę, to, to piszcie w komentarzu. Nie? No i gramy sobie na serwerze, ja właśnie akurat zapomniałem, jak on się nazywa. Ale I P będzie i tak w opisie. I tutaj jesteśmy bardzo wykokszeni.
Świnki.
Metalowe uzbrojenie Boga.
Odejdź, moje świnki.
Dobra. Em, no i tutaj mamy ciągle V I P-y.
S V P.
No tak, no, no, no. Jakby co, Mikołaja czasami ścina.
No.
No. Bremu? Ty, patrz, Bremu.
Co? Po, co ty wa?
No, Bremu, główka Brema. E, dobra.
Przecież... No, <laughs> myślałem, że...
Dobra, tutaj jesteśmy trochę tak wykluczeni. O, to jest nam niepotrzebne, to ja mogę sobie rzucić, bo to jest słabe.
Co to jest?
O, to jest słabe.
Dawaj glowstone, robię potki.
Co?
Robię, pot, robię potki.
A po co nam?
Na stręcza dwójeczkę.
A, okej. Okay. Jakby co, jak mnie... Czekajcie. Teraz powinno mnie lepiej być słuchać. Co?
Nie.
Nie?
Nie.
O ja. Czyli gorzej?
Nadal. Nie, tak samo.
A, dobra. E, jakby co, mam tutaj ciastko na Gracz Plus.
Za tobą jest masło.
O lol. Masło. Ma masełko. Jakby ktoś chciał wbić na tego serwa i z nami sobie pograć, to dałbym mu ciastko na gracza plus.
Masło. Dodaję mu. I...
No, no tak. No i jeszcze jakieś takie uzbrojenie metalowego diamentu, które tutaj oko mam właśnie.
I takie coś. Pokaż, co to.
Co?
To. Mogę zademonstrować?
A. Tak. Jest zamiast... Wow!
Oj. Nie wyszło.
Zademonstrowałem, o. A tym się da rzucać.
I o. Dobra, weź, bo ja się tym nie umiem obsługiwać. Boję się.
Strzały do rzucania, dropi się sama e, taka strzała, ale normalna.
No, a dobre są nawet.
No tak, tak. Choć na spawna może pójdziemy, ale tam mam mało F P S-ów, więc boję się, że będę miał tam z pięć albo sześć.
No to nie idź na spawn.
Dobra, czekajcie. Ła, co ja wbijam? Yy, ustawienia graficzne, dam tutaj tak. Yy, niech będzie czterdzieści F P S-ów, to mi wystarczy.
Aha.
Co?
Mamy metalowe kilofy, pole, metalowy, metalowy kilof. Mega V I P jest dobry. Przydaje się.
No.
Nigdy się nie zniszczył. Mam go od pierwszego grania na serwerze i tak się nie zniszczył.
Od pierwszej godziny na serwerze.
<clears throat> No, no tak. Jakby co tutaj...
Jeszcze można go zdobyć, bo wiem, gdzie jest taki specjalny ten.
Ja? Y, tutaj mieliśmy taki wagonik, do niego się wsiadało i się teleportowało, bo nie chciało nam się chodzić.
No.
Co nie?
Nie?
Tak.
Chciałem... A dobra, po nagraniu.
No. No i tutaj mamy miejsce na potki. Tutaj mamy brodawki netherowe, trzcinę.
Wiesz co, nie wiedziałem.
O ja.
Nie wiedziałem.
Nie.
Ja się mówię ci prawdę, ja nie wiedziałem, że tutaj mamy stół do potek.
Serio nie wieś.
No.
Lol.
No lol.
Ale mamy słabe łuki.
No tak, bo lepszych nie.
Yy, moc cztery, płomień cztery, nieskończoność jeden. Słabe. Serio.
Ja mam lepszy.
Ale jak się strzeli, to się strzał nie traci. Nie? Fajne to jest.
Ja mam łuk.
Jakby co, na moim serwerze jest rekrutacja na moderatora. Nie?
Nie.
Tak, jest, nie? Tak, jest.
Nie ma. To ja też chcę.
Moderatora?
A nie, w sumie mam admina.
Ja.
Ale to co, też mi...
Jesteś adminem, a chcesz mieć moderatora. Aha.
Żebyś wiedział. Chcę mieć wszystko.
Aha. No to będziesz miał moderatora.
Nie, nie, nie.
Ale chciałeś.
Admin.
Dobra, zabijamy świnki.
Admin.
Nie ma to.
Nie, to... Nie.
Też mam świnki.
Jakbyś się poczuł, jakbym ci to coś zabrał, co ty dzisiaj instalowałeś?
Aha. O co ci chodzi? A, instalowałem Metina dwójkę.
No i jakbyś się poczuł, jakbym to ci zabrał?
Nie wiem. Ej, dobra, mam dwanaście F P S-ów na spawnie, możemy grać.
<laughs> Nie.
<laughs> Tutaj w cześć e, tego...
Umiesz wycinać?
Co?
W czasie nagrania?
No.
A.
Chociaż mogę zatrzymać nagrywanie.
Nie, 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 nie.
Nie, ale wycinać jeszcze nie umiem. Nie, jeszcze, nie jestem jeszcze tak bardzo ogarnięty.
To weźcie mu wyślijcie filmik, jak można wyciąć.
A czemu?
Bolama.
Aha.
O nie, złe potki porobiłem.
Jakie?
Miałem robić na stręża.
A zrobiłeś? No.
Zrobiłem na leczenie.
O lol. No to na dwójkę zrób.
No to już robię.
Nowe bossy, wskakuj tam. Na co czekasz?
Gówno, to nie są bossy nawet.
Aby wejść na tą arenę, potrzebujesz portal. Portal.
Nie wchodź, tam nawet bossa nie ma.
Jo? Ale gdzie są te nowe bossy?
Zrobiłem...
A, tam na dole, dobra, już wiem.
Jezu, co ja zrobiłem?
Co, co zrobiłeś?
Odporność, odporność na ogień.
Boss, o ja. Idę sobie na dwudziestkę jedynkę. O, dobra, tutaj już nie ma lagów. Jest na, normalnie.
E, T P A. Wow, ile jest krej.
Ym, cześć, cześć. Tutaj, ej, tutaj się nic nie respi.
Wbijcie na live'a o dziewiętnastej.
Ja?
No.
Live będzie? U kogo? Co?
Zobaczysz, zobaczysz.
Ale u kogo będzie live?
Jeszcze nie wiesz, zobaczysz.
Nie, nie wiem.
Mm, to się dowiesz.
A od kogo? Ha, ha? O lol, sorki, mój piesek szczeka.
U krowy u sąsiada.
Ta, mój pies jako krowa. Tak. Tak, to jest, to jest bardzo mądre.
Nie. Nie twój pies. Krowa mojego sąsiada.
Aha.
No. Takie...
Dobra.
Zrozumiałeś chociaż, o co mi chodzi?
No.
No i o to chodzi.
Krowa u, u sąsiada.
Mam kit super kit.
Kit. Ja też, ale on jest słaby, więc mi nie jest potrzebny.
Gracz. Ja muszę kit gracza wziąć.
O matko.
<laughs> Bo chciałem łopatę.
Czemu? Ja pierdzielę.
Macie miecza, macie, macie. Chciałem tylko wziąć łopatę.
Bum, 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 bum.
Nie chcę koksa. Koksy są złe.
Ej, dobra. Jakbyście mogli, zróbcie mi tapetę do tej serii nowej.
Cięcie.
Co?
Pip. Nie żartowałem.
Aha. Dobra, ja lecę na spawna.
Ale wiesz, jak głupio się teraz kopię zwyczajną łopatą?
Wiem, słabo.
Taką żelazną.
Jo?
Masakra.
Aha.
Kiedyś była taka prędkość.
A i za niedługo będzie Skywars. Odcinek Skywars.
Może dzisiaj jeszcze nagramy. Ej, dzisiaj jeszcze możemy nagrać.
Może jo, czekaj. O, dum, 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 du, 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 du.
To się wrzuci.
Eee,
Tylko wtedy plus dziesięć, nie?
no.
Niższe osoby serii.
Yy, dobra, cięcie, bo ja muszę do W C S dwa, nie? Mamy was po krótkim cięciu.
To zrób to cięcie. Dobra.
Ja wróciłem z W C.
Zobacz, czy nadal to działa.
Działa. E, e, bo przy, y, no. Jakbyście chcieli, żeby to nie była nowa seria, a od zera do bohatera piątka, piszcie w komentarzach.
Nie. Piszcie nie. Nie, nie.
Bo możemy y, nagrywać jeszcze Escape'a.
Wypij, wypij to. Wypij to, będzie ci się lepiej. Poczujesz się lepiej.
Nie mam miejsca w... Aha. Winko, dobra.
Ja wypiję.
Y, no i... No i tak. No bo to nie ma sensu za bardzo nagrywanie z serwera jakiegoś takiego łatwego. To nie ma za bardzo sensu, co?
No, a to jest taki, że cały czas coś się dzieje, nowe są rzeczy.
No. Dostaje się super V I P-a za darmo, no to, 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 to jest trochę słabe. Nie?
Ale trzeba go znaleźć teraz. Teraz go dobrze ukryto.
A.
Bo mnie szef tam tepnął.
Aha. Dobra, my się będziemy z wami żegnać. To jakiś taki krótki odcinek. Ale no, no tak.
Jasiowi tak naprawdę nie chce się.
No tak. Z tego, z tego serwera.
Bo jeszcze Skywarsy. Bo jeszcze Skywarsy.
No, będziemy nagrywać. Jutro jakoś wrzucę. Nie?
Dwa.
No to my się z wami żegnamy. Cześć.
Z W.